Siemano mordeczki, ja jestem Pogromca, witam was serdecznie mordy. Dzisiaj nie będę wam tutaj gadał dużo, ale oglądajcie najlepsze, to co mogłem, to wyciąłem, najlepsze momenty z turnieju Pogromca Fortnite Tournaments, także zapraszam do oglądania. Reszta info albo pod opisem, albo na końcu filmiku. Let's go!
Proszę Państwa, to jest ten moment już, u którego zawodnicy mogą tutaj się walić na bukakę. <laughs> Musiałem tego słowa użyć, to jest takie nasze, nasze e, live'owe powiedzonko ze streamków. E, także...
Ja bym...
Co? Nie używa tego słowa?
Przeciwnik zaraz, znaczy uczestnik zaraz musi rotować do strefy.
No niestety. pięćdziesiąt sekund, mordeczki, za pięćdziesiąt sekund ruszy burza. Mordy, ja już czuję te emocje, mordy. Tutaj normalnie bym koszulkę ściągnął, ale na tych trybunach, na tym, na tej arenie pogromcy tutaj. Woohoo! Jedziemy! Raz, dwa, trzy.
Dokładnie tak.
Czyżby tu jest trzech, trzech zawodników? Mateuszek, siemanko, pozdrawiam cię, wariacie.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa.
Pan, na ziemię!
Oj, to była głupia decyzja.
Rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli.
O
To była strasznie głupia decyzja.
nie!
To była strasznie głupia decyzja. Nie dość, że stracił high ground, to jeszcze popełnił.
Nie, Filip!
Co to się stanęło?
Czy zostanie tutaj dojechany, Baja? Znaczy demon, przepraszam. Uwaga, uwaga, strzał! Za czterdzieści osiem mordy, proszę państwa, w burzy. Ucieka przed zawodnikiem tutaj, edycja. Któż to go atakuje?
O, szybka, szybka podmianka. Ja bym, ja bym zabudował tutaj.
Dokładnie.
Strasznie głupio z jego strony, albo podmienił przynajmniej.
U, i który wygra?
Strasznie głupia decyzja. Strasznie głupia decyzja ze strony demona.
Kebcio, Kebcio demona pokonał. Krakuś obserwuje razem ze mną Kepsia.
dziewięć H P, dziewięć H P.
Za dwieście dostałeś? To ładnie. dziewięć H P, no mordy, niewiele brakowało demonowi. No niestety. Szybko używane kapustki. Używane shieldy. Oczywiście dwie ćwiarteczki i jedna, jedna połóweczka. Także impreza szykuje się sroga. Dziękuję, dziękuję, Pawelo byczku. Otwieramy. Let's go. O, nice. Wielkanocznie. Święta co prawda się skończyły, ale będzie na za rok.
A i co, i co, a jaką wiadomość jest z bo ja nie wiem, ja mam ci pomóc, jak ja nie wiem, jaka jest wiadomość.
No ja pier... Przepraszam.
Ale poczekaj, ja zaraz zobaczę, czy jestem.
Dzięki, wariacie. A jak ja to sobie chciałem kupić, ale nie miałem fałdolców. Lolz. Jak ja kwaczątko dostałem z kina. Dzięki, mordo. Co to będzie? Co to będzie, proszę państwa? Crazy Fishy, Fishy, dziękuję jeszcze raz bardzo. Otwieram. Króliczek. Tak myślę, że zwycięzca dzisiejszych trzech gier będzie tańczył, który się uklasuje na pierwszym miejscu. Chyba że będzie remis na pierwszym miejscu, proszę państwa. Dziękuję bardzo, Crazy Fishy, odbierz. Let's go.
Na chwila, bo strefa się już niedługo będzie zamykać.
No.
Zostało jeszcze jedenaście osób.
Jeszcze, je, ej, w ogóle jeszcze jedenastu zawodników zostało w takiej strefie po prostu. Masakra, mordeczki.
A widać, że zawodnik ogarnia giereczkę. Nie już snajperem.
Uwaga! Czy kasztan zginie?
Proszę, ale, ale piękny laser, no ale niestety nie do końca.
Już po białym.
Nie do końca wyszedł.
Uuu.
O, ale miss, potężny miss.
Bary pokonał kasztana.
Jeszcze żyją trzy osoby.
Uwaga.
Oj, teraz mi się wydaje, że będą grali pod heala.
Chyba raczej tak.
A przeci-, przeciwnik z góry będzie spamił, ale on ma bardzo dużą szansę.
Kebcio tu podje... Uuu, ale ładny wyskok.
O, oj, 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 było strasznie głupie, to było strasznie głupie. Mógł sobie poczekać, zjeść te rybki później, a nie się bić. I teraz ma strasznie przypałową sytuację.
I teraz, mordy, niech się dzieje.
Oj, to...
Uwaga.
O, teraz musi, musi zabić ostatnią osobę, musi ją zabić.
Uwaga. Kebcio, gratulacje!
Brawo.
I Bary drugie, druga, drugie miejsce w grze, ale zobaczymy jak z punktacją.
Gratulacje, Kebcio. Serduszko, proszę.
Gratulacje, mordy. Dzień dobry.
Witam, witam.
Witam, witam.
Jak, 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 jak wrażenia? <laughs>
No normalnie.
Jaki, jaki był plan na, na grę? Czy od razu podjazd od czwartej strefy, czy...
No co, no od razu podjazd na typów, że chociaż fragi były jakieś.
Aha, a, a, a czemu tak y, troszkę mniej miałeś leczenia, wiesz, takiego podhila, tylko same jakieś, wiesz, ćwiarteczki, połóweczki?
Kewiki.
No bo wiedziałem, że będę wukajować i wiedziałem, że ktoś będzie niesie ryby, więc nie opłacało mi się flaperów nosić.
No, I Q dwieście, nie? <laughs> Dobra, a nastawienie do drugiej rundy? Dzisiejszego dnia?
No je, no jest, no.
Czyli pierwszego miejsca nie odpuszczasz.
No, ale tak to ja chyba je oddam, jak wygram ten turniej, cię widzą.
To. Ale teraz to żeś mnie zaskoczył, chłopie.
No.
<laughs> Ej, naprawdę.
Fajny gracz.
Ej, naprawdę, mordy, no. Serce na czacie tutaj, właśnie, Chili już wysłał, mordy. Serce na czacie dla Kepsia. Naprawdę, ej, ty mnie to zaskoczyłeś, mordo. Dawaj ta, serce na czacie dla Kepsia tutaj. To jest git majonez. Chłopie zaskoczył totalnie. W tym momencie.
Ja i tak to duży turniej wygrywałem.
Aha. To ty jakiś progracz jesteś teraz?
No. Nie, no nie.
Nie, no nie. Jestem pachy umyty, no i git, dobra mordy. Także Kepsie, dziękujemy za wywiad. I...
No, życzę powodzenia.
I dokładnie, powodzenia dla wszystkich graczy.
Sio.
Powodzonka w giereczce dalej.
Powodzonka.
Siemanko.
No, siema. Siema.
W międzyczasie przywitam wszystkich wszystkich zawodników, którzy są e, klasyfikowali się. Tak to nazwij, nazwijmy. Wyniki turnieju, czyli tak. Kebcio witamy, Polski Kasztan witamy, Venomix witamy, Wojtak witamy, To nie Szymon, to nie Tymon, przepraszam, witamy, Fabian Luty witamy, Mateusz A K Pączek witamy, Lukiernik, Krakuś, Baryfo witamy, Golsz, Golasino, Golasinio, przepraszam, witamy, Julcia, Mietek, Wiktor Gamer, Pawello, witamy, Dexi Forza, witamy, to ja Lukas, witamy, Fajli, Floryda, Siemka, Dave, Dawidek, Pogromca, o ty, to ja, to ja, siema, Igor dwadzieścia sześć dwieście dziewięć, Crazy Fishy, witamy wszystkich tutaj zawodników.
Co czytasz?
Kasztan kolejne dwa punkty pokonał swojego, widzę, teammate'a Tymona.
Jeszcze cztery osoby.
Ale pamiętacie, jak był taki sezon, że burza niszczyła budowlę?
Nie.
Nie? No był, było coś takiego.
Jak ja człowieku gram od pierwszego sezonu rozdziału drugiego.
No widzisz.
To są
Zero matsa?
Oj, Mieciu chyba... Matco nie ma, tak mi się wydaje coś.
Ale może Mieciu ma dużo leczenia. Uwaga!
O, Boże, na I Q porobiony, no.
Brawo! Nie zdążył jajka zjeść.
Oj, nie, nie.
A jest.
Siema, siema.
Dzień dobry. A to ten z tym przegłosem, Boże. <laughs> Jak tam wrażenia po wygranej rundzie? Ile miałeś fragów?
E, fajnie, fajnie. E, nie wiem, nie wiem, nie patrzyłem nawet.
A, to takie emocje, widzę tam ręce spocone.
Ale myślałem, myślałem, że przegram, myślałem, że przegram.
Tak? No ja też myślałem, ale wierzyłem w ciebie, że masz, że masz właśnie heala jakiegoś, tam widziałem chyba trzy floperki były. Jakoś chyba tak. Ale z P M R P G-iem, no to zagrałeś. Miałeś szczęście w sumie, bo... Co, w sumie jajka nie zdążył zjeść chyba, nie? Tak było.
Przypadek wyszedł mówi.
<laughs>
Jaki ty jesteś beret? Dobra, po wywiadzie, nara.
Nie, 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 nie.
<laughs> Ile miałeś floperów, byczku? Trzy chyba, nie? Bo ja właśnie...
Trzy, trzy i zero, nie wiem, zero manców.
W... Ale wierzyłem w ciebie, że... Że... Ym, że masz heala, a tu trzy floperki były dobrym zagraniem.
Cieszę się.
Bo większość grało, grało na Kewika.
No.
A R P G skąd się pojawił w twoim ekwipunku?
Bo miałem typa ten, co był pode mną, bo ja byłem nad typem się budowałem.
No, no.
Był pode mną. Ja go zabiłem i on miał R P G.
A, no i git, ładne przejęcie ekwipunku. W sumie może dobra, mądra decyzja, bo niektórzy wiem, że yy, nie, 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 nie uznają R P G-ów, znaczy nie biorą ich po prostu.
No.
Ale to ci dało zwycięstwo w tej grze drugiej.
No. W ogóle ten, yy, jak to się nazywa, yy, ten, ta super bohaterka miała cztery fopery, więc było już fajnie, jak ją.
Także. O, no, no. Dobra, mordeczki, to co, do drugiej gry, mordo, powodzenia w trzeciej gierce?
Dzięki, dzięki, Naura.
Możesz, możesz kogoś pozdrowić, jak chcesz.
Czemu
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Dobra.
Ja pozdrawiam cały czat.
Yo, yo.
Turniej. Pięć osób, osiem, dziesięć.
Lukas, dawaj, pokaz jakiś, nie wiem, celności. Pie... Patrz, tylko powiedziałem!
Oj, bomba wokół. jedenaście godzin może tylko, że wcześniej do nich pisałem ogólnie.
No. Ej, Jonesy pierwszy? Mietka powalił, to jest bot?
Tak, no.
piętnaście złotych. Tablikiem.
Tablikiem. No lol! Jak my zaraz kompa zrobimy? Pa! Co tu się stanęło? Jakaś... Kolejna, teraz już piątka.
Rakso. pięć złotych. Hajsu mi brakuje zdyt.
Dzięki wariacie za piątaka! Piona! Psz.
Ty już wielki jesteś, tobie więcej nie potrzeba.
No ja stówka. Ej, kolejny donate, cztery złote.
Rakso.
Coraz mniej.
Czekaj.
Ta tablika zobaczył.
cztery złote. Potem wpłacę na konto, to coś zobaczysz.
Potem wpłacę na konto, to coś zobaczysz, to jak ja już się boję, chłopie. A w burzy.
H P.
Kuba się zgubił w burzy.
pięć, pięć H P.
Czy kebcio wy... Wow! Myślałem, że...
Kepsio, czwar, czwarty win, czy piąty win?
Wow!
Już nie wiem.
Patrz, dwa H P!
dwa H P. dwa H P.
Ja myślałem, że Kebcio zginął. Kebcio zginął, przepraszam, Kebcio zginął.
dwa H P, gratulacje, Kebcio.
dwa H P, mordeczki. Gratulacje, Kebcio.
A jeżeli chcecie brać udział w następnym, następnej edycji turnieju, także wbijajcie na Discorda. Wszystkie linki są pod filmikiem. Zapraszam.